No elo, elo. Jest i pralka Elektrolux, tak mówiłem. Niestety od, od góry kładana niestety. Tak bywa. No cóż, robimy testing, czyli tak. Ta pralka ma serwis mode, ma inaczej ustawiony, czyli tak. Um, daj chwilkę. Dobrze jest. Czekaj. Masz chwilkę. Dobra. Nie, tak się nie włącza. Czekaj. Czekaj. E? A się włączało. E? Czekaj, jak się włączało? Jeszcze raz. Ej, no jak się włączało serwis mode w tej pralce? Ty, no ja pierdzielę. Jak się włączało serwis mode w tej pralce? Czekaj. Chyba te dwa guziki trzeba łączyć. Ten, start, pauza i opóźniony start. No nie. E? To jakie guziki masz? Masz start i prawie wstępne? Nie wiem, czekaj, daj się chwilkę. Bo nie wiem, jak się włącza. Dobra, chyba wiem. Czyli dajcie chwilkę. Czyli dodatkowe płukanie i start pauza. Czyli tak, czyli muszę użyć jeszcze takiego, że muszę dwa palce na, na to i nosem pokrętłem. Ech. Nie udało się. Dodatkowe płukanie. Cholera. Ciężko zrobić to. Kurde, jak się ma tylko to dwa palce. No pierdziele, no co jest? Nie działa, no. Dodatkowe płukanie i start pauza. No co, no już dobrze robię, no dodatkowe płukanie i start pauza. No to za kurwa gówno, no nie działa w tej pralce, no Elektrolux. Wszystko, jeszcze pan teraz działało to. No z tym dodatkowe płukanie, start pauza i włączanie. Ale kurwa nie działa. Czekaj, jeszcze, jeszcze raz spróbuję. Ten guzik, ten guzik i nosem obrócę.
No nie działa, no. Czekaj, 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 daj mi chwilkę. Dobra, chyba teraz będę miał. Czyli musi być pralka włączona. I te dwa guziki. Jest! Weszło! Serwis młody, jest. Jest pod moją kontrolą. Ale światełka ma, kurde, jakby, jakby tu był ten. Jak choinka. Pa, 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 popierdziela. Dobra, chyba już, wystarczy. Ruszamy. Nabiera wodę. No, jest pod moją kontrolą jest ten, ta maszyna. Ona ma trzy dyspensery ma. A jeden, drugi, trzeci. Ty kurde, tak mogę bez końca. E? A? A to? Nic. Pff. Bra. <laughs> Nie działa. O, powraca. Gdzie? Gdzie wylasz wodę, kurde? Gdzie wirujesz, chłopie? Wylaj wodę pierw. Szybko nabrała wodę. Pompowanie, dobra. Takie krótkie tempo tyle nabrała wody? Bez przesady. To faktycznie. Ile jeszcze masz tej wody tam w środku? Ja pierdzielę, te wody tam masz w środku.
W końcu. Urna. Tak krótkie tempo na ten, tyle nabierania wody, akurat tempo na tego wylewania wody to jest... Czyli... Nieważne. Nie wiem, jakim cudem ta pralka tak szybkim tempie nabiera tyle wody. Dajesz, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Wystarczy, wystarczy, wystarczy. Już, już. Już, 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 już. Już, już, już. Ten pukanie. A, czy... Aha, a ten? Antyalergiczny? Nic. A kurtki puchowe? What the fuck? <laughs> Choinka. <laughs> Sportowe? Też choinka. <laughs> X D. No i jedwab wełna. Znaczy wełna jedwab, no. Nie, już nic. Aha, zero głosu włączenia, dobra. Dalej na serwis mode jeszcze? Pralka, jak ci czekać, się włącz tego serwis moda. Daj chwilkę. Dobra. O, <laughs> hehe. Naprawiłem ją. <laughs> Włączyłem serwis moda w niej, żeby nie było. No, działa poprawnie. Temperatura jak zwykle nie, bo eko. Co?
What the fuck? To było sześćdziesiąt stopni maksimum, sześćdziesiąt stopni. sześćdziesiąt stopni, kurna. A tu nie można tego zrobić. X D, pralka oszukuje. Ale to można zmienić. Ej, he, lol. Bawełna? A, tam się zmienia, dobra. Ja zawsze używam tego programu. Zawsze. Zawsze jak się kąpię, to używam ten program. czternastominutowy. Wiadomo, zero zmiany, oprócz to. No i tylko tyle. No. I tam programy, tam wirowanie, tam pompowanie, płukanie, antyalergiczny, kurtki puchowe, sportowe, wełn, wełna jedwab, teraz dobrze powiem. I włączenie pralki. Dobra, to nara.